Tak. Słucham, tak.
Nagrywasz ten.
Gorąco, nie?
To chociaż ten czas, żeby był jakoś wypełniony.
Zagnieciemy kurz.
Dobrze.
Ten dzisiaj.
Tylko nie bierz mojej. A to twoje jest, tak? To jest napad.
Cztery granaty.
Chyba się zmieszczy.
Ty, ale będzie słuchać, jak będziemy nawalać w...
Zawsze.
Nie będziesz musiał krzyczeć.
A te białe ślady to potrzymasz?
To jest zimowy kamuflaż.
Po wojnie.
Ile mamy osób grających?
Czapkę brałeś?
Ej, poczekaj jeszcze moment.
Kurczę, ja mogłem wziąć szapkę.
Co?
Mam coś na głowę jeszcze.
Tak?
O R K minus. Myślałam, że dwa litry piwa warto. A ja nie wiem, jaką mam grupę, żeby ci oddać.
Tam czy odpowiedni papier się podpisuje, wiesz, tutaj, wiesz, tak więc...
<laughs> Dokładnie, najważniejsze.
Gdzie się podpisuje?
Odpowiednie, odpowiednie papiery, to zależy od, wiesz, jakie organy chcesz oddać, nie?
Tak to zrobić ze zwłokami.
Ale to jest wewnątrz.
Szczególnie ustrojowy wymagał.
Ale rozbił się, proszę cię, rozbił się.
Dlaczego?
To się spocił.
Ta maska i tak jest mokra, to się dezynfekcji, czyli pranie, mycie.
Misiu, spocił się. Misiu. Ja mam taki misiu. Na mnie tygrysie. I tak trochę. Na wojnę.
Jednego ci wziąłem, bo...
Promocja.
Na końcu to jest w tubach, w takich fatach. Faty się oddają, oni wiedzą, ile się to tam, I faci się mieści chyba sto, sto albo dwieście kilo.
Ja miałem sześć ciekawe, ale
Się lepiej rykuje. Znaczy wiesz, fajnie było tak, żeby wyglądać jakoś, żeby się nie, żeby nie było widać.
Ale to
Ujej się.
W czym macie problem?
My właśnie mamy problem, żeby się jakby... Widziałeś kiedyś dwa wieloryby biegnące przez las, żeby ich ktoś nie zauważył?
Tak, w trzydziestostopniowym słońcu.
Z bieganiem to to będzie miało mało wspólnego.
O, ho, ho, ho.
Co?
Co?
Będzie miało dużo wspólnego.
Maska?
Nie, nie.
Znaczy ten.
Ja nie będę biegał.
Ja będę leżał i będę udawał, że się nie
Wziął, wziął, wziąłeś sobie...
Poczekaj, wiemy już jaką mają taktykę.
trafili, tylko Jego wzięliśmy jako schron, on się kładzie, my... Nie wiem, czy sobie nie brać jakiegoś jeszcze na łydkę jedną. Ja nie wiem, gruby, ja to wiem, że jedno, jedno z nich stanowi to pomp.
Dostanę łydkę, to może być niewesoło, nie?
Zainspirował mnie. Ktoś tam mówi, że może w chusteczki trafi, także.
<laughs> Chusteczkami sobie tego.
No i takie wie.
To są co, mirabelki?
To są kulki, a, i to, a to pewnie wam powie wszystko, że jak wypadną wam kulki, to nie zbieramy już ich.
Tak?
Bo one są brudne i mogą wrócić inne, mogą zatkać się markera.
No będzie jakiś instruktaż, tak?
A.
Staniesz pukawkę, będziesz miał biec w każdą, w każdą stronę.
Weź sobie, jak chcesz, to sobie weź tego. Znaczy on jest bez butli oczywiście, nie?
Mhm. Pokaż, no, no, no.
Więc nie jest, nie jest jakiś tam ciężki.
To wygląda w ten sposób, tak? Jak twój brat to robi, że on tak... Jaki to ma zasięg?
Niezły.
To znaczy, no...
Taki, że no, spokojnie do tamtej lampy byś strzelił, nie?
Do tej drugiej doleci, tak?
Tak, do tamtej drugiej.
Nie strzelamy z jakichś tam pięciu metrów.
Tu jest takie zabezpieczenie.
To było ciebie każdy strzelał?
Mhm. I to, to jest to samo, co tam, tak?
Ten strzelał?
Nie.
Nie.
Świetnie, to ja też nie. Nie strzelaj we mnie. <laughs> Widziałem, jak strzelasz.
Właśnie, bądźmy w tej samej drużynie.
<laughs> Tak, nie, słuchaj, ja...
Nie, po...
Powiem tak. Ja, jeśli chodzi o kwestię doświadczenia mojego, to jest nic w porównaniu do...
Ale nie, on nie umie grać, on nie umie grać. On ostatnio to tak partoczy, że pierwszy schodził, mówiłem wam.
A to dlatego, że na kacu byłem.
Ale to, to jestem pierwszy raz, jestem na kacu.
Ale on cały czas jest na...
Aha, czyli tutaj zabawka. Pierwszy raz, świetnie, to super. To nie, nie strzelamy do siebie, dobra? Jak to?